Dominik Budzyński dzisiaj zadebiutował w meczu ligowym w barwach ŁKS-u, ale tego debiutu ligowego chyba nie będziesz tak do końca mile wspominał.
No, <laughs> myślę, że nie, bo prowadzimy 3-0 w pierwszej połowie i w drugiej połowie dostajemy 3 bramki. I praktycznie 3 bramki w identyczny sposób, tak. No szkoda bardzo, bo chcieliśmy zwycięstwem zakończyć ten cały sezon i rozjechać się na urlopy, a gdzieś tam no, lekki niedosyt jest, tak.
Wszystkie 6 bramek, które tutaj dzisiaj kibice w Opolu zobaczyli, padło na jedną stronę. To efekt tego trochę też świecącego słońca. Jak to z perspektywy bramkarza byś ocenił?
Nie, myślę, że tu nie ma wymówek, czy słońce, czy wiatr, czy deszcz. Po prostu no, tak się ułożył mecz, że na tą bramkę padały bramki. No niestety.
Przy którejś z tych trzech sytuacji, gdzie piłka zatrzepotowała w siatce, gdzieś tak na gorąco myślisz, że mogłeś coś zrobić lepiej, jakoś inaczej się ustawić, zachować?
Ciężko mi teraz tak powiedzieć, ale gdzieś tam, nie wiem, musimy to z trenerem przeanalizować, tak nie chcę na gorąco mówić, bo czułem może, że przy jednej bramce mogłem gdzieś tam coś tam lepiej zrobić, ale to mówię, zostałem trenerom do analizy.
3 gole wpuszczone, ale też kilka sytuacji, między innymi sam na sam, wybronionych. Tak naprawdę tutaj, gdyby wynik końcowy brzmiał 5-5, to chyba nikt by się nie zdziwił, bo sytuacji niewykorzystanych po jednej, po drugiej stronie było jeszcze całkiem sporo.
Tak, myślę, że bardzo dużo tych sytuacji było w tym meczu, no gdzieś tam ten ostatni mecz był. Myślę, że kibice nie mieli na co narzekać, tak? Jeżeli dla kibiców liczą się bramki, no to mieli dzisiaj ich sporo, tak? Szkoda, że my po prostu straciliśmy te 3 bramki, bo to jest naprawdę no, taki żal bardziej, no, zdenerwowanie, żal, ale nie możemy stracić 3 bramek przy prowadzeniu 3-0.
Na konferencji prasowej trener powiedział, że po przerwie graliście futbol plażowy. Jak przerwa wyglądała w szatni? Prowadzicie 3-0, macie 45 minut do końca sezonu, szanse na wygranie całej ligi. Jakie nastroje wtedy panowały?
Nie, znaczy no, jak to wyglądało w drugiej połowie, to wszyscy widzieli, tak? No gdzieś tam, jak, no niestety też szybko straciliśmy tą bramkę, tak? I gdzieś ta gra się troszeczkę posypała, trochę nerwowości było i no co, no straciliśmy te 3 bramki, ale w szatni była mobilizacja, tak jak przy każdym meczem, no nie oszukujmy się, no były mecze, gdzie wygrywaliśmy do przerwy 3-0 i potrafiliśmy dowieść i jeszcze kilka bramek strzelić, nie? Więc tutaj to, no niestety, no stało się, no też ja mówię, no chyba w całym sezonie tylu błędów gdzieś tam nie zrobiliśmy przez wszystkie 30, nie, 20, 30, 33 mecze niż dzisiaj.
33.
No niestety tak to się stało.
Z drugiej strony lepiej, że jeżeli taki festiwal błędów miał się kiedyś przydarzyć, to w takim meczu, a nie w tych meczach, kiedy jeszcze bezpośrednio decydowały się gdzieś losy awansu.
No tak, no wyobraźmy sobie, jakby dzisiaj ten mecz był decydujący o awans do Ekstraklasy, no to nie, chyba sobie nikt by nie wyobraził takiego meczu, że możesz prowadzić 3-0 i zremisować 3-3.
No nic, trzeba też wyciągnąć wnioski i no, pracujemy dalej. No, ważne, że tak jak powiedziałeś, że ten mecz gdzieś tam był, no w cudzysłowie, no nie o awans, ale no taki, że każdy też chciał się pokazać.
Sezon się kończy, zaczynają się zasłużone urlopy. Jakie plany wakacyjne ma Dominik Budzyński?
No akurat z narzeczoną jedziemy na krótki urlop do Grecji i ja jestem zapalonym gdzieś tam wędkarzem, więc też od razu poniedziałek, wtorek wyjeżdżam na kilka dni na ryby.
I 10 czerwca przyjazd do Łodzi, czy jakieś inne plany odnośnie zawodowej przyszłości?
Tak, kontrakt mam do końca czerwca, więc na pewno 10 się pokażę.
Dzięki, udanego odpoczynku.